Imprezy typu Niedziela dla zdrowia, Grilluj z Mistrzem to wpisane już w kalendarz letnich imprez atrakcje Ekspresu Bydgoskiego. Zachęcamy naszych czytelników do tego, żeby przyszli, odwiedzili nas, ale nie tylko czytelników, wszystkich bydgoszczan do wspólnej zabawy i na Wyspie Młyńskiej, i w Myślęcinku. Organizujemy także co tydzień bieg po zdrowie w niedzielę, można z nami pobiegać, wygrać atrakcyjne nagrody.
Firma Avon ma świetną propozycję na upalne dni i na to, w jaki sposób się odświeżyć w takie właśnie niesamowite dni jak dziś i trzydzieści pięć stopni nad naszymi głowami. E, mianowicie wprowadziliśmy właśnie niedawno najnowsze żele pod prysznic, zarówno dla pań, jak i dla panów.
My y, uczymy instruktażu samobadania piersi, aby paniom przypominać y, i uświadamiać, że to jest ważne badanie, ponieważ niejednokrotnie każda z pań y, sama sobie wykryje jakiś guzek, zanim trafi do specjalisty.
Moi drodzy, zapraszam szczególnie dzieci, ale również rodziców.
I to jest właśnie ważne, to jest właśnie profilaktyka, aby, aby właśnie w tej wczesnej zmianie, w, ty, w tym wczesnym etapie zmiany pacjentka trafiała jak najszybciej do lekarza.
Tamte bramki, które są ustawione, to jest szkółka piłkarska Juventus i ona nie tylko tak nazywa, nie tylko nazywa się Juventus, ale ona
Jaki rodzaj diety powinniśmy stosować w ciągu lata?
W ciągu lata powinny być to na pewno diety lekkostrawne, oczyszczające. Bardzo często panie stosują diety antycellulitowe. Tak naprawdę nie mogą być one ciężkie. Najlepiej stosować owoce, warzywa w dużych ilościach, co tak naprawdę lato nam tutaj daje tak naprawdę, więc ten sezon powinniśmy też wykorzystywać, jeżeli chodzi o te produkty.
Chciałam prowadzić zajęcia dla osób starszych w moim wieku, żeby, żeby może je jakoś tak zachęcić, ile one mogą jeszcze osiągnąć.
Ziółkowska, tak, to pani w morskiej sukience z K P S W i tam obok zaraz Centrum Onkologii. Oczywiście firma Naturhouse jeszcze obok. Sobie kosmetyków firmy Avon.
Joga jest no, naprawdę wyzwaniem dosyć takim, wymaga cierpliwości, precyzji, skupienia psychicznego.
Ja się zastanawiam, co ta pani pielęgniarka tak długo wytrzymuje na tym słońcu. Ja bym już upadł na pewno. siedemnaście tysięcy zawałów. Zapraszamy, drodzy Państwo. A tymczasem zapraszamy.
Jest to, muszę przyznać, bardzo fajne, bo faktycznie w zdrowym ciele zdrowy duch. I mimo że nie jest to łatwe i wymaga i czasu, i cierpliwości, i takiego bardzo fajnego nastawienia do swojego ciała, to muszę przyznać, że tworzy życie, cały czas otwiera.
Dużo warzyw, kurczaczka i mało typowo tłustych mięs, nie? Różne sałatki i przede wszystkim drób, wiadomo, mało tłuszczu i okres letni, tym, tym bardziej niewiasty chcą ładnie wyglądać i dbają o to, żeby po prostu było wszystko naj, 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 naj.
Oddanie krwi na pewno tuż po oddaniu może sprawić takie wrażenie osłabienia, bo wiadomo, zabieramy krewkę prosto z naczyń, jest jej mniej, może spaść troszeczkę ciśnienie, więc tuż po oddaniu możemy czuć się słabsi, apatyczni, ale no to bardzo szybko mija, bo wystarczy, że dawcy wypiją troszeczkę więcej płynów, uzupełnią te niedobory i jest wszystko dobrze. Jeżeli chodzi o dalsze życie, <laughs> oczywiście nie ma żadnych konsekwencji. Jest badanie kwalifikacyjne, na podstawie którego wiemy, że jeżeli zabieramy tę objętość krwi, nie jest to szkodliwe dla dawcy. W związku z czym jest to bezpieczne i nie, nie stanowi ryzyka ani dla zdrowia, ani dla życia. Nie pobieramy w związku z tym też krwi od osób, które ważą mało i mają mniej tej krwi, tak? Bo tutaj chodzi o bezpieczeństwo dawcy, żeby po oddaniu czuli się dobrze i funkcjonowali zdrowo <laughs> dalej, tak? Nie można oczywiście szkodzić jednym, pomagając drugim, dlatego tutaj bierze się pod uwagę dobro dawcy przede wszystkim też, tak?